Cześć, tu Ania Zadrożna. Witam Cię w moim autorskim podcaście o sztuce. Dziś zabiorę Cię do świata sztuki prehistorycznej. Sztuka prehistoryczna, czyli jak ludzie zaczęli rysować świat. Sztuka prehistoryczna to pierwsza znana forma wyrazu artystycznego człowieka. Powstała tysiące lat temu, zanim jeszcze pojawiło się pismo. Choć naukowcy wciąż nie znają odpowiedzi na wiele pytań dotyczących tego okresu, zachowane ślady w postaci malowideł, rzeźb i monumentalnych budowli dostarczają nam cennych informacji o życiu i wierzeniach ludzi pierwotnych. Paleolit, czyli najstarszy okres epoki kamienia, obejmuje czas od około 2 milionów do 10 tysięcy lat przed naszą erą. Był to czas, gdy człowiek żył głównie z polowania i zbieractwa, nie posiadał stałego miejsca zamieszkania, lecz chronił się w pieczarach lub pod nawisami skalnymi. Używał prostych narzędzi, znał ogień i potrafił zszywać skóry zwierząt, a także grzebał zmarłych, wkładając do grobów przedmioty codziennego użytku, być może z myślą o życiu pozagrobowym. Otaczającą rzeczywistość tłumaczył sobie w sposób magiczny i symboliczny. Mgła, wschód słońca czy przepływ wody nie były tylko zjawiskami natury, stawały się elementami mistycznej narracji o świecie. Z takich obserwacji i wyobrażeń rodziły się pierwotne wierzenia i rytuały, a ich odbicie znajdujemy w pierwszych dziełach sztuki. Malowidła naskalne. Magia polowania. Najbardziej znanym przejawem sztuki paleolitycznej są malowidła naskalne, tworzone głównie w jaskiniach. Wizerunki zwierząt, bizonów, koni, jeleni czy mamutów dominują w tej sztuce. Nic dziwnego, polowanie było podstawą przetrwania, a magiczne przedstawienie zwierząt miało zapewnić powodzenie podczas łowów. Obrazy te zdumiewają precyzją i dbałością o szczegóły. Często malowano je w naturalnych rozmiarach. Kontury nanoszono najpierw węglem lub innym barwnikiem, a następnie wypełniano kolorem. Stosowano przy tym różne techniki. Jednym z najbardziej innowacyjnych rozwiązań był pierwowzór współczesnego sprayu. Barwny proszek wsypywano do rurki z trzcin lub kości i wydmuchiwano go na ścianę, tworząc jednolitą plamę barwną. Artyści wykorzystywali naturalne kształty skał, aby nadać swoim dziełom trójwymiarowości. Przykładem może być malowidło niedźwiedzia z jaskini Chauvet, gdzie wykorzystano wystający fragment skały przypominający łapę. To prawdopodobnie pierwsze znane dzieło przestrzenne, czyli taki trójwymiarowy obraz.
Początkowo rysunki nie były ze sobą powiązane. Każdy obraz tworzony był niezależnie, często nachodząc na inne. Dopiero później pojawiły się kompozycje i sceny rytualne. Wyjątkowe zdolności obserwacyjne pierwotnych artystów widać choćby w rysunkach koni z sześcioma nogami. Dodatkowe kończyny miały sugerować ruch i szybkość, jakby artysta chciał połączyć kilka klatek filmowych w jeden obraz. Inny przykład to przekroje ciała zwierząt, na przykład węża z widocznymi rybami w żołądku. Przypomina mi się tutaj obraz z Małego Księcia. Magia, rytuał i szaman. Nie wszystkie przedstawienia miały związek z codziennym życiem. W jaskini Lascaux odnaleziono tajemnicze malowidło przedstawiające postać z ptasią głową. Obok niej znajduje się ptak nabity na rodzaj włóczni. Tego typu obrazy mogą świadczyć o istnieniu szamana i rozbudowanych rytuałach religijnych. Naukowcy coraz częściej uważają, że pierwotna sztuka nie służyła tylko rejestrowaniu otoczenia, ale odgrywała kluczową rolę w praktykach magicznych i religijnych. Pierwotne rzeźby. Wenus i symbole płodności. Oprócz malarstwa rozwijała się również rzeźba, głównie w kości, glinie i kamieniu. Rzeźby te zazwyczaj przedstawiają zwierzęta lub mężczyzn podczas polowania. Kobiety ukazywano rzadko, ale istnieją wyjątki. Najsłynniejszym jest Wenus z Willendorfu, niewielka, 11-centymetrowa figurka kobiety o pełnych kształtach. Uważa się, że symbolizowała płodność. W czasach głodu i niedostatku obfite kształty były rzadkością i wyrazem dobrobytu oraz zdolności rozrodczych. Podobne figurki odnajdywano w różnych częściach świata. Neolit i epoka brązu. Nowe życie, nowe wierzenia. Około 10 tysięcy lat przed naszą erą rozpoczął się neolit, czas wielkich przemian. Człowiek porzucił koczowniczy tryb życia, osiadł na stałe, zaczął uprawiać rolę i hodować zwierzęta. Powstały pierwsze osady, budowano domy z drewna i gliny, często wznoszone na palach nad wodą dla ochrony przed dzikimi zwierzętami. Wraz z nowym stylem życia rozwinęło się rzemiosło. Ludzie nauczyli się lepić naczynia z gliny, pleść kosze, wytwarzać tkaniny, a także obrabiać kamienie i korzystać z metali. Powstały pierwsze wspólnoty rodowe, w których dominującą rolę pełnił mężczyzna, ojciec rodu. Rozwinął się kult przodków. Wierzono, że zmarli chronią swoich potomków także po śmierci. Zaczęto budować dla nich specjalne miejsca, grobowce i świątynie.
Megality. Tajemnicze pomniki przeszłości. Najbardziej imponującym przejawem sztuki i architektury neolitu są megality. Ogromne, kamienne konstrukcje o niejasnym przeznaczeniu, które przetrwały do dziś. Występują głównie na terenach Bretanii i na Anglii. Pojedyncze, pionowe głazy nazywa się menhirami. Stawiano je często w celach rytualnych lub pogrzebowych. Ustawione w kręgu tworzyły kromlech, a w linii alignement. Najbardziej znanym megalitycznym zabytkiem jest Stonehenge. Tajemnicza konstrukcja w Anglii złożona z masywnych bloków ustawionych w koncentryczne kręgi. I choć przez wieki sądzono, że była to świątynia druidów, dziś uważa się, że mogła pełnić funkcję kalendarza słonecznego, miejsca obserwacji astronomicznych, a także przestrzeni rytualnej. Budowla powstawała przez setki lat. Ważące do 45 ton bloki piaskowca starannie obrabiano i łączono przy pomocy kołków i wypustek. Sztuka prehistoryczna nie była jedynie wyrazem potrzeby estetyki. Pełniła rolę magiczną, religijną, symboliczną. Ukazywała świat oczami ludzi, którzy nie znali jeszcze nauki, ale niezwykle uważnie obserwowali naturę i próbowali ją zrozumieć. Od pierwszych rysunków naskalnych, przez rzeźby płodności, po monumentalne kamienne kręgi. Dzieła te są świadectwem duchowego i intelektualnego rozwoju ludzkości. Ich piękno i tajemniczość fascynują nas do dziś. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Zapraszam Cię do następnego odcinka mojego podcastu. Do usłyszenia.